Wniosła mnie na siłę.
Jedna właśnie z najlepszych decyzji.
Historia może być ciekawa, bo nie pamiętam jej.
Normalna relacja.
Chciałem robić coś ciekawszego.
To jest ciężkie pytanie.
Przebywanie z ludźmi jest świetne.
Na pewno nie byłbym w tym miejscu, gdzie jestem teraz.
Ostatni rok był dla mnie takim przełomowym rokiem.
Nie rozumiałam zbytnio, co się dzieje.
W trzech to ciężko będzie.
Tylko w trzech?
Jedyne wyjątkowe stowarzyszenie.
Najlepsi kibice.
Zarąbista relacja z Bogiem tutaj się pojawia, naprawdę.
I miłość.
I niepowtarzalne.
KSM daje tak naprawdę także...
I szczerze nie mogę się tego doczekać.
Ten dzień, który nagrywamy ten filmik, to jest mój ostatni dzień.
Jeszcze mnie skarbówka nie ściga.
Pierwszy tam przy Karolu.
A jak odpowiem nie, to się boję trochę naszego skarbnika.
To jest najważniejsza czynność w całym roku.
Najlepsze zawsze na koniec.
Jak to tego nie subskrybować?
Na trzech kontach.
A cóż to za pytanie? Przecież to jest oczywista oczywistość.
I mieć naprawdę cudowne wspomnienia.
KSM bardzo mobilizuje do modlitwy.
Tak, nasz KSM jest, proszę Państwa, najlepszy w Gorlicach, naprawdę.
Szczerze powiedziawszy, kto nie jest w KSM-ie, nie wie, co traci.
Widzę, że mnie to zmieniło i...
Samo słowo tak jest za mało wymowne, nie w taki sposób oczywisty, będąc powiedzmy w kościele na jakichś mszach.
Oczywiście.
Tak, tak.
Spotkać ludzi, którzy nadają na podobnych falach.
To Glinik Gorlice.
Podsumowując to wszystko, to po prostu coś wspaniałego.
Więc witamy Was po tym może niecodziennym wstępie. Był on trochę inny, ponieważ ten materiał też będzie trochę inny. Dzisiaj chcemy się z Wami podzielić trochę naszymi przeżyciami, doświadczeniami, tym co zdobyliśmy na przestrzeni tego roku i może poprzednich lat. Nie będę przedłużał, bo dzisiaj nie będę mówił do kamery zbytnio w ten sposób za wiele, ale podzielą się z tym z Wami nasi KSM-owicze. Więc zapraszamy serdecznie i mam nadzieję, że taki format Wam się spodoba i że będzie to fajne i treściwe, więc do zobaczenia.
Przedstaw się, ile masz lat, jak długo jesteś w KSM-ie i czym się zajmujesz.
Jestem Marta, mam 17 prawie lat. W KSM-ie pełnię funkcję zastępcy prezesa. No i to w zasadzie z takich bardziej KSM-owych rzeczy tyle.
Ja za niedługo kończę 15 lat. Jestem w KSM-ie od grudnia i w sumie nie wiem, co ja tutaj robię, ale mi się to bardzo podoba.
<laughs> Jestem Natalia, mam 16 lat, chodzę do szkoły. W KSM-ie jestem od 3, 4 chyba lat. Lubię sobie pośpiewać. Tańczyć.
Mam na imię Robert, mam 23 lata jeszcze, niedługo będzie 24. Od lat nie wiem ilu jestem w KSM-ie, ale już dosyć, dosyć chwilę. A zajmuję się, ogólnie to pracuję w firmie Famur jako operator maszyn CNC.
Jestem Natalka, mam 14 lat, jestem w KSM od grudnia.
No to tak, mam na imię Diana Zielińska, mam obecnie lat, na miesiąc mam 17 i teraz jakby to powiedzieć, 16,5? Tak czy siak 17, bierzmy rocznikowo. No to obecnie jestem uczennicą liceum. Dzisiaj obecnie rozpoczęliśmy wakacje, więc już będę wcześniej od września i mega nie chcę, ale <laughs> niestety.
To wszystkich czeka. Jak długo jestem w KSM-ie? 4 lata już?
No to mam na imię Sabina. W KSM jestem od około 3 lat i się uczę. A, zapomniałam dodać, że mam 16 lat.
No to jestem Gosia, jestem w KSM od grudnia i mam za niedługo 15 lat.
Jestem Klaudia, mam 20 lat, w KSM jestem od 6 lat. Co robię? Właśnie ukończyłam w tym roku technikum, jestem po maturze. Czym się interesuję? Śpiewem.
Jestem Asia, mam 15 lat, w KSM jestem od 5 miesięcy i uczę się.
W KSM pełnię funkcję prezesa. Lat w tym roku będę miał 17. Mam na imię Oliwier i nie wiem, co więcej mogę powiedzieć.
Ja jestem Ania, w KSM jestem od 5 miesięcy około, mam 15 lat i uczę się.
Jestem Michał, jestem od pół roku w KSM-ie i zajmuję się elektroniką.
Mam na imię Szymon, mam 14 lat, w KSM jestem od około 6 miesięcy.
Jestem Wiktor, mam także 14 lat, w KSM-ie także 6 miesięcy. Dołączyliśmy w sumie w tym samym czasie.
Jestem Ola, mam 13 lat, w KSM jestem jakieś 8 miesięcy.
Nazywam się Łukasz, w KSM-ie jestem dopiero 8 rok. Zajmuję się teraz to już zawodowo wykończeniami wnętrz.
Mam 16 lat, mam na imię Rafał, chodzę do szkoły w Jasie.
Jak długo jesteś w KSM?
4 lata.
No więc cześć, jestem Karol, obecnie mam 18 lat, niedawno skończone. W KSM jestem już 6,5 roku, teraz osobiście na stanowisku skarbnika. I czym się zajmuję? No teraz będę szedł do czwartej klasy liceum, więc no powiedzmy już tam kończę szkołę.
Dlaczego dołączyłaś, dołączyłeś do KSM-u? Czy żałujesz tego?
Czemu dołączyłem do KSM-u? Nie wiem, czemu dołączyłem. <laughs> Dołączyłem do KSM-u, bo jest to wspólnota, w której można pogłębiać swoją wiarę. Jest też dużo zabawy, wyjazdów. Na pewno nie żałuję, że dołączyłem do KSM-u.
Nie, nie żałuję w ogóle.
Dlaczego?
<laughs> Nie żałuję.
Ale dlaczego dołączyłaś do KSM-u?
Aha. <laughs> Dołączyłam do KSM-u, bo po prostu tak nas wszyscy namawiali po kolei i myślałam, że będzie fajnie, no.
Dołączyłam do Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, ponieważ chciałam pogłębić swoją relację z Bogiem i chciałam nawiązać nowe znajomości. I czy żałuję? Nie.
Najpierw może odpowiem na drugie pytanie. Oczywiście, że tego nie żałuję. To jest jedno z najpiękniejszych w ogóle doświadczeń, wydarzeń, jakie stały się w moim życiu. Dołączyłam do KSM-u w zasadzie nawet nie z poleceń, ale z przymusu, bo jedna osoba wniosła mnie na siłę na rękach do salki i tak już zostałam po dziś dzień w KSM-ie.
Ja dołączyłam do KSM-u, ponieważ moje starsze rodzeństwo chodziło i zachęciło mnie do tego. Chodzi właśnie i tak, podoba mi się, nie żałuję.
Dlaczego dołączyłam do KSM-u? Kurczę, niby proste, ale trudne pytanie. Powiem tak, dołączyć już chciałam w 6 klasie, ale KSM jest od 7 i specjalnie czekałam ten jeden rok, żeby w 7 już być. Dlaczego dołączyłam? Szczerze powiedziawszy, to raczej dołączyłam, bo chciałam Jak teraz tak się zastanawiam, chciałam poprawić swoją relację z Bogiem, z ludźmi. No, jak widać się udało.
Żałujesz tego?
Oczywiście, że nie. Tego bym nie zamieniła na nic innego, szczerze powiedziawszy. To była jedna właśnie z najlepszych decyzji, jakie podjęłam właśnie w życiu, że dołączyłam do KSM-u i tego nie żałuję.
Dołączyłam do KSM-u, ponieważ Natalka zachęcała i nie żałuję.
Dołączyłam, bo przyciągnęli mnie tam moi wspaniali przyjaciele, z którymi trzymam do teraz. Plus nie żałuję.
Oczywiście nie żałuję dołączenia do KSM-u. Z jednej strony dołączyłam tu, bo moja starsza siostra tu chodziła i chciałam też zobaczyć, jak to jest i słyszałam, że jest tu bardzo dobra atmosfera i chciałam po prostu zobaczyć.
Na pewno nie żałuję, a czy jak dołączyłem, to niedokładnie pamiętam, ale wtedy parę osób, z którymi pojechałem chyba na wyjazd do Zakopanego, z siostrą Krystyną jeszcze, nawiązałem z nimi kontakt i wtedy więcej osób tak poszło. I już tak zostało.
Ja jestem w KSM-ie, bo dużo osób mnie tutaj zapraszało i nie żałuję tej decyzji, że dołączyłam.
Nie żałuję dołączenia, a dołączyłem dlatego, że moi znajomi dołączyli.
A więc tak, dołączyłem do KSM-u, bo stwierdziłem, że jest to coś fajnego, coś, co zapewni rozrywkę i na pewno będzie fajne w umileniu czasu. Będzie można poznać wiele ludzi i nie żałuję dołączenia do KSM-u.
No, też nie żałuję tego, że dołączyłam do KSM-u i też dołączyłam tutaj z powodu tego, że dużo osób polecało mi się tutaj przyjść.
Nie żałuję dołączenia, a dołączyłam dlatego, bo strasznie chciałam. Podobało mi się z tego, z jakichś na przykład imprez, czy właśnie czuwania jakieś KSM-owe, no i między innymi też przez osoby, które tu chodzą.
Dołączyłem do KSM-u właśnie ze względu na fajnych ludzi, spędzony czas w dobrej atmosferze. Nie będę się nudził w piątki.
Nie żałuję, warto chodzić, bo można ciekawe osoby poznać.
No więc historia może być ciekawa, bo nie pamiętam jej, <laughs> ale no na pewno to nie było przypadkowe, ponieważ będąc gdzieś tam w szóstej klasie chciałem robić coś ciekawszego, a no tak przy parafii no to powiedzmy głównie to LSO było i też właśnie KSM, więc postanowiłem się załapać do KSM-u. Początkowo myślałem, że to może nie jest jakaś super decyzja, ponieważ jakoś tak na początku nie było to, nie odczuwałem tego tak, że jest to dla mnie na plus, ale już teraz będąc po tych kilku latach i awansując też tutaj na stanowisku, czuję, że to była jedna z lepszych decyzji, którą podjąłem w moim życiu. No i na pewno tego nie żałuję.
Absolutnie tego nie żałuję, a dołączyłem, szczerze mówiąc, przez znajomych. Mnie wciągnęli do KSM-u.
Czego nauczyłaś, nauczyłeś się przez ten czas?
Nauczyłam się większej grania w grupie, jak to się mówi? O, nauczyłam się lepszej pracy w grupie, współpracy z ludźmi.
Wszystkie się tego nauczyłyśmy.
Tak. Tak.
Nauczyłam się tutaj bardzo wielu rzeczy, nawet pod względem samego życia. Uczymy się tutaj między innymi, jak traktować innych. Uczymy się tutaj, co to jest szacunek, jak dbać o innych. Szczególnie też warto zaznaczyć, że uczymy się o Bogu, rozwijamy swoją wiedzę, pogłębiamy wiarę i doświadczamy tutaj naprawdę wielu świetnych rzeczy, tym bardziej, że praktycznie każde spotkanie jest inne, więc zawsze doznajemy czegoś nowego.
Nauczyłam się pracy w grupie i działania wśród większej ilości osób.
O, dogadywanie się tak z taką dużą wspólnotą.
Na pewno się nauczyłam cierpliwości, dużej cierpliwości. Pogłębiłam swoją wiarę, więcej z rzeczy zrozumiałam i szczerze powiedziawszy dalej rozumiem. I dalej się uczę rozumieć pewne rzeczy, które sprawiają trudność. Na pewno się nauczyłam także jakiejś takiej bardziej integracji z innymi ludźmi, więc teraz mi jest łatwiej gdzieś coś pogadać, czy ten nawet nieznajome. W pewnym sensie to także kształtuje dalej moją osobowość.
No to ogólnie nauczyłam się, może też tak trochę dziwniej zabrzmieć, ale poznałam też trochę siebie. Nauczyłam się, jak powinna wyglądać normalna relacja.
To jest ciężkie pytanie. Nauczyłem się na pewno cierpliwości, duchowo też się na pewno rozwinąłem i na pewno to dużo się do tego przyczyniło. Myślę, że na pewno nie byłbym w tym miejscu, gdzie jestem teraz, gdyby nie KSM.
O, nad tym trzeba by było pomyśleć.
No, nauczyłam się współpracy na przykład w grupie.
To ja tylko ta współpraca bardziej tak.
Nauczyłem się na pewno być bardziej społeczny, spędzać więcej czasu z ludźmi i doceniać czas.
Nauczyłem się, że modlitwa jest ogólnie ważna. Jakby wszystko, co w naszym życiu robimy, ma swoją wartość. Nauczyłem się także, że przebywanie z ludźmi jest świetne.
Przez czas bycia w KSM nauczyłem się szeroko pojętej formacji, takich fajnych kontaktów z ludźmi i sporo fajnych i ciekawych rzeczy. Poznałem wiele świetnych osób i ogólnie same pozytywne wartości.
Nauczyłem się bardziej otwartości na ludzi, cierpliwości i bardziej pewny siebie.
Przez ten czas nauczyłem się na pewno wielu rzeczy. No głównie myślę, że ostatni rok był dla mnie takim przełomowym rokiem, ponieważ tutaj w kierownictwie myślę, że przez ten cały czas najwięcej się mogłem wykazać, mogłem swoich pomysłów tutaj udzielać innym. I myślę, że ten czas był taki przełomowy właśnie i nauczyłem się, myślę, panowania nad grupą, takiego, że tak powiem, dowodzenia, no i ogólnie takiej, można powiedzieć, też odpowiedzialności.
Jakie spotkanie, przedsięwzięcie organizowane przez nasz KSM utkwiło Ci najbardziej w pamięci?
Pakowanie paczek dla osób starszych na święta.
Najbardziej utkwił mi zdecydowanie wyjazd KSM-u do Kozłówka. To jest jedna z najbardziej miłych wycieczek, jakie wspominam. Było cudownie, spędziliśmy tam kilka świetnych dni razem Bardzo pogłębiliśmy nasze więzi, no niezapomniane doświadczenie.
Jakieś wspólne wyjazdy na pewno. Adorację uwielbiam, takie nasze, ciche.
Była droga krzyżowa, jak występowaliśmy i w ogóle śpiewaliśmy i po tej drodze krzyżowej, jak były próby do następnej, no to śpiewaliśmy i to było naprawdę bardzo fajne i jeszcze raz bym to chciała.
To na pewno może nie spotkanie, ale takie wyjazdy całą grupą, czy do Kozłówka, czy jakieś złaziska, to są fajne rzeczy.
Podchody, ponieważ były dobrze zorganizowane.
Ja też podchody.
Mi bardzo utkwiło wyjazd do parku trampolin, bo było bardzo fajnie i przyjemnie.
Mogę powiedzieć chyba kilka, bo tutaj powiem tak, bym powiedziała szczerze powiedziawszy wszystkie, w szczególności prowadzone przez KSM-owiczów, ale chyba było takie jedno spotkanie właśnie z Marlenką. To pamiętam, jak ja przyszłam i właśnie to był mój wtedy pierwszy rok i akurat Marlena wtedy miała spotkanie prowadziła, gdzie szczerze powiedziawszy nawet nie rozumiałam zbytnio, co się dzieje i dlaczego tak robię. Dopiero później się dowiedziałam, na czym to polega i jaki to ma sens. I to było wtedy o patriotyzmie. Mieliśmy chyba takie zadanie w grupach, czym jest dla ciebie patriotyzm? I właśnie wtedy chyba zrozumiałam, czym naprawdę jest.
Mi, jeśli chodzi o KSM, najbardziej utkwiło w pamięci wyjazd na start w KSM, bo też tam się wielu rzeczy nauczyłam.
Park trampolin.
Chyba pierwsze spotkanie, które prowadziła Diana.
Najbardziej zapamiętałam to spotkanie właśnie w parku trampolin, ten wyjazd.
To sobie myślę, że na pewno to był Kozłówek, jak pojechaliśmy na 3 dni z księdzem Markiem. Rok temu to pewnie gdzieś było. I był wtedy fajnie spędzony czas, wycieczka, grill.
Najbardziej zapadło mi w pamięć robienie tych sianek, ponieważ no po prostu czułem się świetnie pomagając tym ludziom, robiąc coś dla nich. A także bardzo fajnie było się zintegrować, porozmawiać.
Najlepszym wydarzeniem, które utkwiło mi w pamięci, był wyjazd w Bieszczady. To już było dawno temu, ale to była świetna atmosfera, takie właśnie zgranie się z ludźmi i otworzenie się na znajomych.
Najbardziej w pamięci utknęło mi, myślę, że robienie dróg krzyżowych, organizowanie tych wspaniałych wydarzeń przedstawiających mękę Pana Jezusa. Było to jedno z ciekawszych zajęć na KSM-ie i na pewno sprawiło, że byłem bardziej otwarty na takie wydarzenia.
A ja wyjazd z księdzem Markiem to Kozłówka.
Powiem tak, tych spotkań na pewno było sporo, spotkań i tych przedsięwzięć. Na pewno jest tutaj Kozłówek, na pewno ostatnie trampoliny KSM-u, no to myślę, że mogę też powiedzieć, że jest łazisko. Miało być jedno, powiedziałem kilka, ale no takich rzeczy naprawdę było dużo i nie sposób tu wymienić jedną rzecz, więc myślę, że tutaj już każdy musi sobie sam wybrać, co było dla niego najważniejsze. Dla mnie takich spotkań było wiele, więc z taką informacją was zostawię.
Jak byś opisała, opisał nasz KSM w trzech słowach?
Najlepsi, jedyni, młodzieżowi. <laughs> Nie no. Jedyne wyjątkowe stowarzyszenie.
Najlepsi kibice.
To Glinik Gorlice.
Zabawa.
Wspólnota. <laughs> Tobie jest nadziei. Przyjaźń.
Dobra, to czekaj, muszę się zastanowić. Jedno mam, co jest najważniejsze. W trzech to ciężko będzie. To tak, na pewno medialny, tak, bo dużo jest naszych filmików ze wszystkiego. Na pewno jest, no, fajna komunikacja, no i mile spędzony czas.
Tylko w trzech?
Można więcej. Zarobiście. No to tak, zabawa, integracja, super osoby, zarąbista relacja z Bogiem tutaj się pojawia, naprawdę. Ale także i pogłębienie swojej wiary. To jest coś naprawdę. KSM daje tak naprawdę także, że można powiększyć swoją wiarę, zwiększyć, właśnie jak wcześniej mówiłam, rozszerzyć swoją znajomość na temat wiary. Tutaj właśnie mogę się powtarzać właśnie w tym, no bo to naprawdę, rzeczywiście to jest sama i wyłącznie prawda, naprawdę. Nie kłamię, autentyczne na faktach, udowodnione. Podsumowując to wszystko, to po prostu coś wspaniałego.
Wspólnota, przyjaźń, radość.
Myślę, że mogłaby to być jedność, wsparcie i miłość.
Wspólnota, przyjaźń, samorealizacja.
Wiara, wspólnota, dobra zabawa.
Świetny, zorganizowany, pomysłowy.
Świetny, zabawny i niepowtarzalny.
Ciekawy, wyjątkowy, unikatowy.
Młody, ambitny i pomysłowy. Niech będzie tak.
Jak spędzisz wakacje? Czy wybierasz się na wakacyjne rekolekcje z KSM-u?
Otóż odpowiem, że tak. Wybieram się właśnie do Desznicy, która jest od 23 do 30 na aż tydzień, właśnie pod koniec lipca. Ponoć będą spływy pontonowe, więc będzie zabawa, ale także się już też nie mogę doczekać tej cudownej atmosfery i ludzi, których tam spotkam. Więc tak, wybieram się.
Chcemy je spędzić razem.
Tak, będziemy tęsknić za KSM-em w trakcie wakacji.
Bardzo, Nie będziemy mogli się już doczekać września, żeby znowu tutaj wrócić.
Tak.
Na pewno mam gdzieś w planach odwiedzić Rzeszów, a czy wybieram się na jakieś rekolekcje z KSM-u? Zdecydowanie tak. Mam w planach pojechać na BTW, inaczej rekolekcje z tańcem towarzyskim. Już nawet nie pierwszy raz i szczerze nie mogę się tego doczekać.
Wakacje ogólnie to ja nie mam za bardzo, bo pracuję, ale właśnie ten dzień, który nagrywamy, ten filmik, to jest mój ostatni dzień. <laughs> Znaczy nie, bo to głupio zabrzmiało. Jutro wyjeżdżam na Chorwację, do Medjugorje. Tam też właśnie na pielgrzymkę sobie jadę z księdzem. A tak to wakacji nie mam niestety.
Na wakacje mam plan jechać w góry. Na pewno będę jechał na centralny zlot klas mundurowych do Orzysza i no pewnie jeszcze wejdą jakieś rzeczy w trakcie. Może jakieś namioty, ogniska, takie jednodniowe jakieś wypady.
Wakacje zamierzam spędzić raczej z rodziną i przyjaciółmi.
Wakacje będę spędzał za granicą i z kuzynem za granicę w Polsce.
Na razie nie mam planów na wakacje.
Ja zamierzam wakacje spędzić w domu, ale jadę na KSM-owy turnus do Desznicy w lipcu.
Planuję spędzić te wakacje z przyjaciółmi, z rodziną, z najbliższymi, pogadać, pośmiać się, ogólnie spędzić razem czas.
Wakacje, z racji, że pracuję, to <laughs> ich raczej miał nie będę, ale postaram się wyrwać na tydzień właśnie na wakacje z Bogiem organizowane przez KSM.
Ja te wakacje planuję przeżyć bardzo sportowo, aktywnie. Planuję bardziej po prostu spędzać czas z rodziną, ze znajomymi.
Ja planuję wyjechać do pracy i Też planuję wakacje z Bogiem.
Wakacje spędzę, myślę, że dobrze. Na razie nie mam szczegółowego planu, ale na pewno będę na jednych rekolekcjach z KSM-u. Będą to rekolekcje Bóg, Taniec, Wypoczynek. Będę tam w kadrze, więc myślę, że spędzę je w sposób odpowiedni. Będzie to dla mnie bardzo bogaty czas i czegoś nowego się nauczę, ponieważ właśnie troszkę z innej perspektywy tam będę się angażował w nich.
Czy opłaciłaś, opłaciłeś roczne składki KSM?
<laughs> Nie wiem, <laughs> bo zależy, czy mój brat to zrobił. Jak to mój brat zrobił, jeszcze mnie skarbówka nie ściga.
Czy opłaciłem? <laughs> Z tego co pamiętam, to chyba nie.
Jeszcze nie. Ja nie.
<laughs> Oczywiście. No a tamtym spotkaniu opłaciłam. Pierwszy tam przy Karolu. Wszystko jest zapłacone. Z góry na dół, proszę Państwa.
Oczywiście, że tak. Opłaciłam, tak.
Odpowiedziałabym tak, ale nie chcę kłamać, a jak odpowiem nie, to się boję trochę naszego skarbnika. Obiecuję, dzisiaj nadrobię zaległości.
Opłaciłem przed chwilą.
Tak.
Tak.
Tak, tak opłaciliśmy.
<laughs> No tak.
Jasne, że opłaciłem. To jest najważniejsza czynność w całym roku formacyjnym.
Jeszcze nawet nie wiem.
Ja powiem tak, jako że iż jestem skarbnikiem, to pytanie jest troszkę nie na miejscu, ale dobrze. Opłacić jeszcze nie opłaciłem, ale jest takie powiedzenie, że najlepsze zawsze na koniec, więc ja się tego trzymam, więc będę ostatni.
Subskrybujesz kanał KSM Gorlice Glinik na YouTubie?
Oczywiście, że subskrybuję. Ja w sumie to z kamerzystą to my tak zakładali ten kanał, więc to tak głupio by było, jakby nie subskrybował.
Oczywiście i zapraszamy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału.
Tak.
Chyba tak.
No ba, wiadomo, i to jeszcze z dzwoneczkiem.
Subskrybuję, lajkuję każdy film i też komentuję.
Oczywiście.
Tak. Tak. Oczywiście, że tak.
Jak to tego nie subskrybować? Oczywiście, że subskrybuję.
Oczywiście.
Na trzech kontach.
A cóż to za pytanie? Przecież to jest oczywista oczywistość.
Szczerze mówiąc, ciężko powiedzieć, bo te kont jest trochę. Czy na koncie KSM-u da się subskrybować konto KSM-u, to już tego nie wiem, ale na pewno subskrybuję. <laughs>
Poleciłbyś innym nasz KSM?
Zdecydowanie poleciłabym go każdemu. Na pewno możecie tutaj wiele przeżyć. Nawet nie tyle, co pogłębić swoją wiarę, czy dowiedzieć się więcej o Bogu, ale też poznać nowe osoby, zawęzić relacje z niektórymi i mieć naprawdę cudowne wspomnienia.
Tak, bardzo, bo jest tutaj mnóstwo dobrej zabawy, możesz się czegoś nauczyć i po prostu naprawdę jest przyjemnie, przyjemna atmosfera i naprawdę polecam, żeby dołączyli wszyscy.
Tak, poleciłabym, ponieważ jest tutaj duża współpraca z ludźmi. KSM bardzo mobilizuje do modlitwy.
Tak, poleciłabym.
Tak, nasz KSM jest, proszę Państwa, najlepszy w Gorlicach, naprawdę.
A jak trzeba było opisać go w trzech słowach, to nie wiedziała jak.
To jest tak specyficznie zorganizowano, szalona, cool, niezwykła grupa.
Czy poleciłbym innym? Jasne, bo to jest, mówię, to jest fajna wspólnota, można się dużo też nauczyć, pogłębić swoją wiedzę, nie tylko jeżeli chodzi o wiarę, ale i integrację, i komunikację ze sobą.
No to ogólnie tak, ponieważ można tu spotkać wielu wspaniałych ludzi i można się nauczyć wielu rzeczy.
Jasne, jak najbardziej. Szczerze powiedziawszy, kto nie jest w KSM-ie, nie wie, co tracić. Więc w 100%, w 1000%, w nieskończoności procentach polecam każdemu.
Ja polecam, bo jest tu bardzo fajnie, można poznać wiele nowych twarzy i każde spotkanie jest miłe i przyjemne.
Poleciłbym nawet ze względu na to, jak widzę, że mnie to zmieniło i ile mi to daje. I w sumie nawet to, że no, człowiek się nie nudzi w piątek wieczorem, tylko jest po co jednak iść i warto.
No, bardzo polecam przyjść tutaj. Są bardzo mili ludzie i ciekawe spotkania.
Tak.
Oczywiście.
Można wracać późno w domu i nie mieć krzyku w domu.
No bo mogą się też nauczyć dużo fajnych rzeczy i spędzić miło czas.
Oczywiście, jest to świetny sposób na spędzanie czasu.
Tak, na pewno. Jest to świetny pomysł na spędzanie czasu.
Jasne, że tak.
Tak.
KSM otwiera na ludzi i stworzy wspaniałą atmosferę. Czym więcej osób, tym lepiej.
Można powiedzieć to bardzo krótko, tak, ale tutaj tak naprawdę samo słowo tak jest za mało wymowne, by zachęcić, więc KSM mogę polecić naprawdę każdemu. Każdemu, kto chce spędzić więcej czasu z Bogiem, nie w taki sposób oczywisty, będąc powiedzmy w kościele na jakichś mszach, to też, ale nie tylko w sposób taki powszechny, ale w sposób takiego przebywania z innymi ludźmi, działania w grupie, pracy, zabawy i właśnie to jest jedna rzecz, przez którą mogę KSM polecić. No i ogólnie to drugi człowiek. Spotkać ludzi, którzy nadają na podobnych falach, to nieraz jest ciężko, a żeby jeszcze ci ludzie byli takimi ludźmi, z którymi warto przebywać i spędzać czas, to naprawdę myślę, że w KSM jest to najprostsza droga i najlepszy sposób, więc gorąco zapraszam wszystkich. Jeśli się wahasz albo miałbyś jakieś pytania, zapraszam do komentarzy, możecie się podzielić z tym i zapraszamy. Tyle.
Wow, Karol!
Matko jedyna, ile to będzie to film z pół godziny?
Jeśli masz dużo wolnego czasu, a nawet jeśli go nie masz, chciałbyś poznać nowych znajomych, zdobyć nowe doświadczenia czy wspomnienia, odwiedź nasz KSM, więc
zapraszamy!
Dobra, to
<laughs>